No, układamy pierwsze elementy. Yy, klatka będzie miała osiemdziesiąt centymetrów szerokości, osiemdziesiąt wysokości, więc w sumie to wychodzi taki kwadrat. Także składamy, aha, jeszcze powiem, co naciąłem. Naciąłem yy, cztery centymetry, to będą słupki. Ta poprzeczka będzie góra. I tu siódemeczka, siedem centymetrów szerokości listwa, to będzie dół klatki. Składamy na początku taką właśnie ramkę. Jak widzicie, jest teraz ułożona. Trzeba ją poskręcać. Tutaj wszystkie wkręty dajemy z boku. I w ten sposób musimy tą rameczkę zrobić. Zresztą rameczkę, dwie takie rameczki musimy zrobić, bo to będzie bok, dwa razy bok tej właśnie klatki. Teraz wycinamy, jak już mamy ramkę złożoną, oczywiście wycinamy siatkę. Yy, siatkę tniemy osiemdziesiąt centymetrów na siedemdziesiąt pięć centymetrów, tyle będziemy cięli wysokości. No, składziemy siatkę. Siatkę będziemy, teraz ułóżmy ją tutaj równo. I siatkę będziemy spinaczem przybijać. Dobra, tak żeby nam to nie wystawało. Te zszywki będą dosyć mocno trzymały, one głęboko wchodzą dziesięć milimetrów, więc bez problemu damy ich na razie troszeczkę więcej. Także na pewno ta siatka nam nie wypadnie. No i powiedzmy, byśmy mieli dwa boki, ten boczek jeden, tu boczek żeśmy zrobili, już tam jest oparty drugi. No i będziemy robili teraz przód i tył tej klatki. Zrobiliśmy już te ramki cztery, bo tyle nam trzeba. I to jest ostatnia z tych ramek i to będzie akurat przednia, więc musimy tutaj zrobić siatkę już inaczej ciąć, nie ciąć tak jak tam na osiemdziesiąt centymetrów, tylko przecinamy od razu, żeby zrobić drzwiczki, bo muszą wiadomo być z przodu drzwiczki. I drzwiczki zrobimy trzydzieści centymetrów, więc siatki ucinamy odpowiednio mniej. Ta część, co tam zostanie, to wykorzystamy właśnie ją na, na tą ramkę do drzwiczek. Także przetniemy siateczkę, położymy tu jeszcze, od razu przedzielimy na, na właśnie na te drzwiczki ten fragment i będziemy przykrę-, przybijać siatkę. No i już przedzieliliśmy, tak jak powiedziałem, trzydzieści centymetrów zostawiliśmy na drzwiczki. Wydaje mi się, że takie drzwiczki nie będą wcale za małe, za wąskie. Yy, tu oczywiście część siatki, co ma być na stałe, od razu przykręcamy, znaczy przybijamy takerem, więc niech to się wszystko trzyma.
No i myślę, że będziemy chyba tą klatkę składać już do kupy, a drzwiczki sobie wstawimy na samym końcu. Aha, tu jeszcze tą listewkę musimy przykręcić. Ona będzie trzymała właśnie tą listewkę, która rozdziela na drzwiczkę, jednocześnie nam dociśnie siatkę. Także to założymy i tak jak mówię, chyba złożymy już klatkę do kupy. No już wzięliśmy. To są boki, jak mówiłem wcześniej, jeden bok, drugi bok. Na to nakładamy tył klatki i skręcamy to wszystko już do kupy w tu, w tu listewkach. Dajemy wkręty pięć centymetrów, także sporo wejdą nam w ramkę. Tą dolną myślę, że to bez problemu. Tak samo dajemy po cztery wkręty. Wydaje mi się, że w zupełności tyle wystarczy, będzie to dosyć mocno trzymało. Poza tym tu jeszcze przyjdzie podłoga. Na podłogę wiadomo, to wszystko już zepnie całkowicie, wzmocni i, i ono się już nie będzie tak chwiało jak teraz. No i przewróciliśmy klatkę. Teraz kładziemy przód. W ten sposób tutaj dół będzie, tu gdzie szersza listwa jest. Tu są pięciocentymetrowe listwy, więc to idzie do góry. Tak samo spinamy to wkrętami, wkrętami piątkami. No i byśmy mieli, powiedzmy, już tak szkielet zrobiony. No i układamy już podłogę. Yy, desek naciąłem, także teraz to ułożymy i no trzeba będzie na pewno dociąć, bo nie mierzyłem tego, po prostu naciąłem ileś tych desek i tak będziemy je układać. A, bo jeszcze nie powiedziałem, daliśmy takie listewki, jak widzicie, pod spód i do tych listewek właśnie będziemy przykręcać mm, tą podłogę. Pouczyliśmy siatkę już na górę, bo i tu będzie siatka. Tak połapaliśmy takę ramę, aby nam się po prostu nie zsuwała. A teraz będziemy to wszystko mm, mocować listewkami. Takie listewki utnę trzy centymetry szerokości. Taką rameczkę na górę, żeby tą siatkę docisnąć już i umocować jednocześnie do klatki. No i to jest ta rameczka, o której mówiłem. Także przykręcamy ją. Tak samo wkrętami. Zasłoni nam siatkę, ten nierówny brzeg, a jednocześnie wszystko to utrzyma w kupie. I cóż, byłaby klatka prawie gotowa, żeby nie drzwiczki. Także będziemy się teraz brali za drzwiczki, będziemy je składać i montować.
Drzwiczki nam wychodzą sześćdziesiąt siedem centymetrów wysokości na y, trzydzieści, czyli po centymetrze zrobiłem węższe, po prostu żeby szpary nam zostawały do otwierania, zamykania. Wkręcamy tak samo, wkrętami, wkręty pięć centymetrów. Dookoła dajemy wkręty. Siatkę już docięliśmy, tak samo przybijemy ją spinaczem. No i będziemy zakładać zawiasy zaraz. Mocujemy zawiasy już. Tu takiego klocka musieliśmy dobić jeszcze. Nie wiem, czy to będzie widać. O, teraz widać. Chodziło o to, żeby nam drzwiczki po prostu nie wpadały do środka. To też ważne jest. No i cóż, ustawiamy tutaj równo szczelinki i od razu będziemy dokręcać. Mocujemy od razu zapięcie. Taki zwykły klocek drewniany, żeby to wszystko się trzymało. No i cóż, chyba siatka byłaby, ten klatka gotowa. Postawimy ją. O, i będzie ją już teraz w całości widać. Tak to ma wyglądać. Drzwiczki otwierają się dosyć szerokie, tak jak powiedziałem, trzydzieści centymetrów, więc wydaje mi się, że jest swobodny dostęp do środka. A przy okazji zapraszam na inne moje filmy. Pokażę między innymi, jak zrobić taką wolierę. Yy, to jest wolierka trzymetrowa, trzy metry długości. Ona nie jest wysoka, bo to jest przeznaczona dla piesków preriowych, takich zupełnie innych zwierzątek, aniżeli ja u siebie pokazuję. No i oczywiście tu tą wolierkę jeszcze mam dla ptaków. Również trzy metry, dwa metry wysokości, półtora metra głębokości. Pokażę może, jak to w środku wygląda. Są drzwiczki jedne zewnętrzne i są, jak widać tutaj wyraźnie, dwie przegrody, dwie ściany, czyli i oczywiście drzwiczki przejścia do nich. Także powiedzmy są takie trzy boksy, trzy woliery wielkości metr na półtora metra, dwa metry wysokości. Także ten film również jest na moim kanale. Zapraszam do obejrzenia.